Cześć kochani, dzień dobry. Witajcie 4 sierpnia. Zapraszam serdecznie na poranne ziółka. Dzisiaj troszeczkę piołunu luizjańskiego i ten krwawnik, który mi bardzo smakuje. Kolor. Och, takiego bourbona. <laughs> Witajcie, witajcie. Niebo u mnie zachmurzone. W nocy padało, a wieczorem, posłuchajcie, krążyły chmury. Granatowe, czarnawe, szaro-czarne. Raz padał deszcz, raz nie padał, ale taki był wiatr spory, także te chmury tak przeganiał. No widok podziwiałam, podziwiałam różnokolorowe chmury z balkonu. Dzisiaj, 4 sierpnia 2021 roku, wschód słońca był 5:49, a zachód 20:48. I tak mamy środę. Środę. <laughs> A która jest teraz? Czekajcie, wyjrzę. Wyjrzę, jest za 15 szósta. 5:45. Co mi chodzi po głowie? Dzień dobry Jadwigo, dzień dobry Mariolu, witam Gabryniu, witam Panie Łukaszu, witam Krzysztofa z Aleksandrą, witam Izabelę z Dariuszem. Dariusz też witam, a witam Marii, witam Witoldzie, <laughs> witam daleką Australię. Tak daleko nam do siebie i tak blisko. Raz nas dzielą, to znów łączą słowa i nie wiemy, czy to nieba się kołyszą, czy to my, czy to my w obłokach. Ależ piękne te słowa tej piosenki. I nie wiemy, czy to nieba się kołyszą, czy to my, czy to my w obłokach. Posłuchajcie, i tak taka, no wiecie, no nie nostalgia, ale tak mi przyszło dzisiaj, że tematem naszego porannego spotkania, oprócz porannego oddychania, u mnie jest tak w miarę ciepło, 13 stopni. Już biegałam prawie 1,5 kilometra, także już jest dobrze. Ale tematem dzisiejszego spotkania jest, jak szkodzimy sobie. Jak szkodzimy sobie, jak szkodzimy innym.
Bo wiecie, tak myślę, że jeżeli mówię o tym, co powinniśmy robić innego, co warto robić innego, to tak każdy mówi, ale mnie to nie dotyczy. No to jak to jest z tą szkodliwością? Dzwoni wczoraj babka i mówi, że za godzinę mam jechać tu i tu, odebrać dwie osoby z dworca. Słucham tak w tym telefonie zamarłam. Ja już wieczór, relaks pełną gębą, a żadnych informacji wcześniejszych. A ona mi dzwoni i ona mi mówi. Ja mówię, ale chwileczkę, o czym pani mówi? Nie rozumiem. No i ona mi tłumaczy, tłumaczy, w ogóle pomyliły jej się miasta. No ale to już jest jej problem. I teraz tak, pytanie, jak ona szkodzi? No, normalnie. Posłuchajcie, normalnie w życiu jest plan. Plan, że ma ktoś przyjechać, że trzeba ktoś odebrać. No gdzieś kiedyś do pociągu się wsiadł, prawda? Żeby móc wysiąść za pół godziny. No to pytam się tej pani, proszę pani, ale ja nic nie wiem. Ale wie pani. Nie, nie, właśnie mówię, ja nic nie wiem. Jeżeli ktoś daną pracę wykonuje i wykonuje to niechlujnie, bo jej się nie chciało powiadomić, to jest jej problem. To znaczy, że sobie z pracą nie radzi. Ale to ta pani, tutaj Polka, bo to się dzieje, że w Niemczech, tutaj u mnie, jest od wielu lat w tych Niemczech i posłuchajcie, spotkałam się z takimi opiniami negatywnymi, no bo pani co robi? Wprowadza świadomie w błąd, czyli kłamie. Posłuchajcie, jak to wygląda kłamstwo. Tak, mówi co innego, ktoś przyjeżdża na miejsce, jest zupełnie co innego. No i teraz pytanie, czy ona szkodzi? Komu ona szkodzi? Komu taka osoba szkodzi? Sobie i innym. Nie, ona szkodzi, posłuchajcie, wszystkim. Szkodzi tym ludziom, którzy czekają na innych, szkodzi tym, którzy przyjechali, zostali wprowadzeni w błąd. No, chyba tak z pół roku temu to chłopak to był tak rozżalony, no ja mu się nie dziwię. No jeżeli przyjeżdża i ode mnie słyszy inne informacje, no to gdzie jest ta odpowiedzialność za swoje czyny? A gdzie jest świadomość? To znaczy, to jest tak, że nakłammy, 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 a później to będziemy ha, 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 bo ktoś tam przymknie oko. Nie ma.
Są takie firmy, które budowały siebie, firmę, budowały siebie jako firmę na kłamstwie. I co z tego przyszło? Firmy dawno nie ma. I cóż z tego, że była wiele lat? Wiele lat, to tylko to kłamstwo się potęgowało i niechęć narastała. Czyli jak szkodzimy? No właśnie, szkodzimy wprowadzaniem w błąd. I nie ma na to mojego przyzwolenia. I ja mówię do tej pani, proszę pani, ale od nagłych, wyjątkowych sytuacji, jak pani zapomniała, to proszę zadzwonić na taksi. Taksi pojedzie, pani zapłaci i ja nie widzę problemu. No i tak to, posłuchajcie, bywa. A jak jeszcze szkodzimy? Myślę, że to jest ten diabeł, bo czym jest diabeł? Diabeł jest wolnością naszego wyboru, bo możemy kłamać i możemy nie kłamać. Możemy, bardzo lubię tą definicję kłamstwa, celowe wprowadzanie w błąd. Możemy celowo wprowadzać lub możemy powiedzieć, jak jest. No i teraz tak. Bardzo mi się wczoraj <laughs> podobało, bo wczoraj taką miałam dyskusję tutaj z jednym z Polaków, jak mi tłumaczył, na czym polega szczepionka wektorowa. Wiecie, podzielę się z wami. Wektorowe szczepionki to są cudowne szczepionki, które jak przychodzi jakaś choroba, to się wektor zmienia. No i muszę się dopytać, jak będę miała możliwość, to jak to się ten wektor zmienia. Czyli w sumie można teraz powiedzieć, że jak mamy 5000 chorób, no to na każdą wektor się tylko zmienia. A te dlaczego nie ma jeszcze szczepionki na raka? Patrzcie, jakie są fajne definicje, nie? Śmieję się, że fajne, bo zobaczcie, tak wygląda życie. Tutaj na dole nas, szaraczków. O czym mówimy, o czym rozmawiamy i skąd jest ta informacja? A ja jeszcze mówię do niego, że wie pan, ale czytał pan skład? Ale nie, jemu żaden skład jest niepotrzebny. A no właśnie, bo po co? Jak wiemy, że jest wektor i wektor się tak odchyli na tą chorobę, a na tamtą się inaczej odchyli. Wiecie co? Powiem wam szczerze, że bardzo mi się to podoba. Taka definicja szczepionki. A co nam szkodzi? <laughs> Czy picie alkoholu nam szkodzi?
Jeżeli alkohol zastępuje nam rodzinę, żonę, dzieci, znajomych i w ogóle życie, bo jak jesteśmy nachlani, to co my pamiętamy? Że po pierwsze musimy mieć kupę pieniędzy, żeby wydawać na ten alkohol, a po drugie, no jesteśmy nachlani i nie pamiętamy. I tak jak kiedyś kolega Robert powiedział tak, jak ta żona ze mną wytrzymała? Ja przez 2 tygodnie nie trzeźwiałem. Zobaczcie, jakie spojrzenie. Ale piękne jest to, że on to powiedział i on to zobaczył, że to picie to nic nie dało. Tak jak już wielokrotnie wspominałam, nie rozwiązuje problemu. Te problemy tak powiem, wychodzą nam, wychodzą. Aj. Spotkałam też niedawno młode osoby, które mówią, że ach, marzy im się jeszcze, żeby pracować w Holandii. A dla młodych osób Holandia, no i nie tylko dla młodych, przyjmijmy, że wszyscy jesteśmy młodzi, to Holandia to przede wszystkim to, że idziesz do coffee shopu i sobie kupujesz gram narkotyku. Jakieś tam trawki albo jakieś tam papieroski. No, są różne, prawda? I tam jest taka wolność. Ale wolność czego? Myślę, że głupoty. Bo jak się tak naćpa człowiek, to nie wie, jak zadziała organizm, nie wie. I posłuchajcie, będzie szalał. Czy go wyrzucą za chwilę do domu, to on tego nie bierze pod uwagę. Ale najważniejsze jest to, że on będzie wolny. No, tu w kajdanach nie jest, bo to słowo wolność, jak jest za dużo wolności, to ono źle wygląda. Wolność czujemy wtedy, gdy się zakłada nam te kajdany. To wtedy patrzymy, gdzie jest ta nasza wolność. Kochani, takim tematem, <laughs> może innym, ale jakże życiowym, powitałam Was dzisiaj tutaj czwartkowo. I zobaczcie, jakie to życie jest ciekawe. Tak. Dzisiaj powiem tak, naprawdę. Życie jest ciekawe, bo wczoraj było piękne, a dzisiaj jest ciekawe, bo ciekawe jest to, do czego nas to doprowadzi. To nasze działanie. <laughs> Ale najpiękniejsze jest to w tym wszystkim i teraz powiem tak, życie jest piękne, że mogę uśmiechać się pełną gębą. 90% już prawie jest. I jeszcze może mi się troszeczkę musi ta strona poprawić, ale posłuchajcie, czekam i ćwiczę. No to miłego dzionka.